Trzy najlepsze rzeczy w Cupra Leon VZ ST. Design sportowy, ale i elegancki. To jedno z najfajniejszych kombi, jakie ostatnio testowałem. Co mi się tutaj podoba? Miedziane akcenty, sportowy charakter. No Cupra, udało Wam się. No i agresywny przód. Naprawdę wyróżnia się on na drodze. I nie można zapomnieć o cyfrowych światłach z animacjami, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Cupra deklaruje tutaj prawie 300 koni. No ale muszę Cię zasmucić. Jest to łączna moc generowana z silnika spalinowego i elektrycznego. Może nie jeździ się tym jak 300-konną bestią, ale moment obrotowy robi robotę i jak trzeba wyprzedzić, no to wyprzedzamy. Samochód jest nastawiony głównie na poruszanie się w trybie elektrycznym, no pod warunkiem, że mamy baterię naładowaną. Podobno w tym trybie można przejechać aż 120 km, ale to sprawdzam w innym filmiku. Fajne fotele kubełkowe w standardzie, tylko dlaczego na fotelu pasażera nie mam elektryki? Co to jest za dyskryminacja? Sportowe zacięcie nie oznacza, że nie może być komfortowo. Test dwumetrowca zdany, według mnie śmiało możesz się pakować tu z rodzinką. I to, co w mojej ocenie robi robotę w każdym aucie, szklany dach. Uwierzcie, siedzenie pod gołym niebem to najlepsze, co może być na tylnej kanapie. I mały plot twist z tym szklanym dachem. Mamy naprawdę wielkie okno na świat i jeszcze uchylane. W środku najbardziej podoba mi się funkcjonalność interfejsu. Jednym kliknięciem mam dostęp do wszystkiego, co potrzebuję. W skrócie, ta Cupra to trochę dwa auta w jednym. Trochę komfortu, trochę sportu. Cena tej konfiguracji w komentarzu.